Był szczególny dla kibiców biało-czerwonych, bo w końcu przełamaliśmy klątwę i pokonaliśmy niezwyciężonych dotąd Niemców.
Wspaniały mecz na Stadionie Narodowym w Warszawie, który z pewnością przejdzie do historii polskiej piłki nożnej. Bramki Arkadiusza Milika i Sebastiana Mili zszokowały mistrzów świata. Ten mecz.
Oddaje strzał. Udanie wybronił to niesamowicie silne uderzenie. Gwizdek sędziego, będzie rzut wolny. Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. Grzegorz Krychowiak. No zobaczmy, może być groźnie atak Polaków. Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego. Hector. Toni Kroos. Sami Khedira. Atak drużyny niemieckiej. Toni Kroos. Ależ wspaniale. Piłka poza linią końcową i rzut rożny. Kolega oddał piłkę Kroosowi. No, może centrować w pole karne. No i świetnie. Próba odebrania piłki kończy się faulem i upomnieniem od sędziego. Grosicki. Stracili piłkę. Müller. Khedira. Toni Kroos. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Milik. No, z tego miejsca można strzelać. Szkoda, że nie opanował tej piłki. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Akcja zatrzymana.
Milik. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. No, uratowała ich teraz poprzeczka. Piłka wyszła poza linię końcową. Özil. Będziemy mieli rzut wolny dla Niemiec. Toni Kroos. Özil. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. No, dobra interwencja obrońcy. Spójrzmy, Błaszczykowski przedziera się w pole karne. No, przejął, ale nie opanował piłki. Piłka przerzucona do Lewandowskiego. Draxler. Kroos. Strata w ataku. Kimmich. Toni Kroos. Grzegorz Krychowiak. Od rzutu wolnego Polacy. No, może być groźnie. No, jak widać, kontuzja okazała się nie być aż tak dobra okazja. No, prosto w zawodnika z pola. Gra zostanie wznowiona rzutem z autu pod polem karnym rywala. Milik. Niestety, stracił piłkę. Toni Kroos. Ale znakomicie rozgrywają. Imponująca wymiana, ale chyba o jedno podanie za dużo. Rywal przy piłce. Jakub Błaszczykowski. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No, strzela! Piękna interwencja. Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny.
Będzie strzelał? No i powstrzymał akcję. Jest okazja! Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Miller. Kimmich. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Świetne podanie Khedira! Jest bramka! Prowadzą, brawo! Popatrzmy na rezultat. jeden do zera. Grzegorz Krychowiak. Błaszczykowski, czy wykorzysta szansę? Milik. No i mamy bramkę wyrównującą. Brawo, brawo, brawo! Mimo że kontrolują sytuację przez większość meczu i oddali więcej strzałów na bramkę, mało kto oczekiwał golu.
Sądzę, że rywale po prostu ich zlekceważyli, mimo że cała bardzo solidna.
Jest remis. Czekamy na rozwój wypadku. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć. Mario Gomez! No, mało zabrakło, a piłka uderzyła w słupek i wraca do gry. Piszczek. Łukasz Piszczek. Milik. Faul, gwizdek sędziego. Czy będzie tylko rzut wolny, czy będzie na przykład kartka? Sędzia ukarał gracza żółtą kartką. Klik! Dobra główka, ale tuż obok celu.
Przez chwilę chyba sam myślał, że padła bramka. Chyba za bardzo podszedł pod piłkę.
Miller. Kimmich. Sami Khedira. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Seria pięknych podań. Sami Khedira! Szkoda, wielka szkoda tej okazji. Stracona szansa na bramkę.
A pechowy strzelec jest kontuzjowany i to mogło zaważyć na precyzji tego uderzenia, ale teraz już nic z tym się nie da zrobić.
Jest przejęcie i mają szansę. Atak Polski. Milik.
Już blisko pola karnego. Dograł w pole karne. Jakub Błaszczykowski. Robi się niebezpiecznie. Aut na wysokości pola karnego, jeśli dobrze to rozegrają, mogą zaskoczyć obronę. No, może centrować w pole karne. Robert Lewandowski! Özil. Dobrze. Piłkarze Niemiec rozpoczęli drugą połowę. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o tym faulu.
Tak, i ta żółta kartka jest jak najbardziej zasłużona.
Aj, niestety, w mur. Ach, doskonale to przeczytał. Strzela! No, kto przejmie tę piłkę? Piłka w siatce i prowadzą. Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego. Draxler. Za moment wznowią rzutem z autu. Özil. Kroos. Draxler. Atak drużyny niemieckiej. Ależ są doskonale zgrani i bajeczni technicznie. Jerome Boateng. Lewandowski. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. I mamy rzut wolny dla Polski. Grzegorz Krychowiak. No przejął, ale nie opanował piłki.
Kroos. Toni Kroos. Miller. Blisko pole karne. Kimmich! Co za niekonsekwencja po takim dryblingu. Byłem pewien, że strzeli bramkę.
Popisał się niesamowitą kontrolą nad piłką, ale to wykończenie było fatalne.
No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Mario Gomez. Blisko już do bramki. I oto Niemcy rozpoczną od rzutu wolnego. Strzał z rzutu wolnego byłby bardzo dobry, ale zabrakło precyzji.
Z takiej odległości nie można mieć pretensji o celność. Szkoda straconej okazji, zabrakło naprawdę niedużo.
Zakończenia spotkania pozostaje trzydzieści minut. No, jeden z zawodników opuści boisko, a w jego miejsce wejdzie rezerwowy. Przechwyt, ale nie opanował. Polacy atakują. Dobra okazja. Świetnie blokuje ten groźny strzał. Ale zmarnował doskonałą szansę.
Pudło i wciąż przegrywają.
Kroos. Kahn. Uderzenie. No, zastąpił bramkarza. Özil. Mario Gomez. Kahn. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Kroos! Kapitalnie broni! No, zobaczmy, może być groźnie atak Polaków. Mamy centrę. No i przejęcie dośrodkowania przez obronę. Krzysztof Mączyński. Kahn. Kapitalne przejęcie przez Błaszczykowskiego. Milik! Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. I będzie rzut rożny dla Polski. Do końca meczu pozostaje jeszcze dwadzieścia minut. Grzegorz Krychowiak. Próbował nawet udanie, ale nie opanował.
Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Spójrzmy na to podanie. No, może być groźnie. Świetnie, precyzyjnie, prostopadle. Strzela! Precyzyjnie podał w tempo. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Zdecydował się na strzał. Schürrle. Hector. Kahn. Jak zareaguje arbiter? Niemcy w natarciu. Przechwyt, ale nie opanował. Hector. Kroos. Świetny odbiór. Robert Lewandowski! Ależ to była szansa na doprowadzenie do remisu.
Może następnym razem im się uda.
Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje. Żółta kartka dla Milika za to wejście. Kimmich. Piłka wzdłuż linii bocznej. Centra w pole karne. Będzie niebezpieczny. Wybiega na pozycję. Jest szansa na gola! Lewandowski. Piękna interwencja. Będziemy mieli rzut rożny dla Polski. Wszyscy wstają z miejsc. No chwila przełomowa. Jeśli nasi to wykorzystają, wygrają. Milik świetnie interweniuje. Uderza. No powinien wyrównać.
Mogli odrobić stratę, a wciąż przegrywają.
Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Toni Kroos. Ładnie wymieniają podania. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Polacy atakują. Uderzenie w stronę bramki. Ostatnia szansa, rzut rożny przyznany dla Polaków. Zobaczymy, czy... Wy... Neuer kapitalnie wybija piłkę. Götze. Przechwyt, ale nie opanował. Znakomicie przechwytują, zażegnali niebezpieczeństwo. Miller. Kimmich. Mario Götze. Schürrle. Robi się niebezpiecznie. Dośrodkowanie. Szkoda, że nikt nie podążał za nim. Zmarnowana okazja. Dobre to podanie głową. Koniec. Atak drużyny.